Jedziemy na drugą stronę półwyspu, do miejscowości Trstenik. Dojechaliśmy, Adam.
Tak, a zobaczcie, oczywiście,
Jesteśmy na plaży miejscowości Trstenik. To taka mała miejscowość, ale ładnie położona. O, już kamieniami rzuca.
To boju!
No. Tu jednak nie widać morza z drugiej strony. Może trzeba tam przejść gdzieś. Zobaczymy, nie?
Hej, co to za lula?
Ale nie dotykamy, nie dotykamy, nie dotykamy.
Jaka lula? Rura, no tam woda spływa z ulicy.
Proszę cię, wstań. Nie pokazuj Frankowi głupot.
Zaś.
Dobrze,
Chodź, bo spadniesz. Tu doszliśmy do końca. Myślałem, że będzie widać drugą stronę półwyspu, tak na Włochy spojrzeć, ale tu nie można dojść. Trzeba znaleźć inną miejscowość. Tam z góry było widać, nie? To otwarte morze. Ale chciałem do jakiejś miejscowości jechać, żeby tam popatrzeć trochę, jak to wygląda. Jest tylko taka ściana skalna. Boiska. <laughs> Chodź, Adaś, idziemy do mamy. I Frank. Takie boisko malownicze. Sceneria. Jest Franuś, ale Franuś ma okulary czadowe. Po promenadzie się przechadza. <laughs> A swoich nie wziąłeś. Tylko w mamy musisz chodzić. Jedziemy do innej miejscowości, bo tu nie widać. Może ta Juliana. Tam zaraz skręt jest. Doszliśmy, a tam nie ma, zobacz nic. W drodze do Juliany właśnie znalazłem takie miejsce, gdzie widać otwarte morze na Włochy. Fajnie to wygląda, bo tak to w Chorwacji to dużo wysp jest ogólnie zasłaniające. Takie otwarte morze, a tutaj bardzo fajnie to widać.
A tutaj mamy góry. I winnice wszędzie. Wszędzie drzewa oliwne rosną. I winorośl. Zobaczcie ten widok. Ja. I tu góra wyglądająca jak wulkan. Super.
Żeby mu się im pomalować.
Wróciliśmy do naszej kwatery, bo tam w tej Żulianie nie było nawet gdzie zaparkować. Takie wąziutkie tylko uliczki jednokierunkowe.
Dlatego ja piję.
No i plaża też taka wąziutka. U nas jest jednak ładniej, nie Adam?
Tak, ja robię most malow.
<laughs> Co tam robisz?
Most.
Idziemy tu nad morze posiedzieć.
Robię.
Jest przypływ. Słychać morze, a rano nie słychać, bo jest takie spokojne. Dzisiaj mamy kolejny dzień. Udało mi się złapać krewetkę i rybkę taką dużą. Zobaczymy, jak ona wygląda. Macie tą rybkę? Nie uciekła? Nagramy rybkę. Ale fajna rybka. Pływa sobie z tą krewetką taką kolorową. No, fajna, no. Ta to jest duża. Ciekawe, co to za gatunek. Później sprawdzimy w internecie. I ślimaka jeszcze mają. Jak walczą.
Franek chce się dołączyć.
<laughs> Co? Kto chce kogo zjeść?
Franek chce coś ręką złapać.
Flanuś.
Mama, połóż.
Dzisiaj znów spokojna woda. Można obserwować zwierzątka.
Mama, jechać do akwarium.
A nie wiem, czy to są jakieś akwarium.
Dojechaliśmy do restauracji. To się nazywa Konoba Portun. W miejscowości Potomje. Muszę parking znaleźć jakiś. Family Restaurant Konoba Portun. Restauracja ma kilka pięter tutaj. Można posiedzieć. I w dół tam się schodzi i są piętrowe miejsca. Może też w środku, ale ładna pogoda, także na zewnątrz. Będziemy coś zamawiać. Nagram może ten kartę dań. Po polsku jest.
To do pokoju.
A, bo to jest w kilku językach. Ja myślałem, że tyle dań. Po prostu jest w tylu językach, nie?
A tak to jest po polsku.
Tu mamy po polsku. Tu mamy na stronie o ceski, a tu mamy polski, zobacz.
A Polska gdzie jest?
Franuś. Zobacz, to jest romantyczny stolik dla dwóch osób. Gra muzyka. <laughs> No ładnie, ładnie. Co tam? Sam będziesz stał? A usiądziesz w tym, będziesz się bawił kamieniami. No. Liść znalazłeś? Gdzież to mamy?
Daję Ani. Już daję Ani. Ale się nie odcinie, to się połamie.
Zupa pomidorowa. Smakuje jak koncentrat, nie? A to jest zupa rybna, bardzo dobra. Franek, co będziesz jadł? Makaron z krewetkami. Czy smażone kalmary z frytkami? Ua.
Zaraz mamy Czekaj, frytki.
Mhm.
Które?
Frytki fajne. <laughs> A
Fajowy.
mamy kotę. Kota pod stołem. Taki długowłosy jest. No, długowłosy. Taki ogon fajny.
O, ogonek fajowy.
Bogaty, nie?
Wygląd.
<laughs> Nie widać się.
Właśnie.
Franuś?
Tak? Battle horror.
Tak się najedliśmy, ledwo męczę. To wszystko.
Battle horror.
<laughs> Naprawdę duże porcja.
Battle horror.
Talerze to jak pół miski.
Battle horror. Battle horror.
Za wszystkie dania zapłaciliśmy 230 kun. I teraz będziemy przejeżdżać tym oto tunelem Dignac. Przejeżdża się na drugą stronę tej góry i mamy wtedy morze od strony włoskiej. Tam jakaś plaża ma być w tym Dignac. Zobaczymy, jak to wygląda. O, Kraków jest. Ktoś z Krakowa? Franuś, jak tam? Siadamy? Siadamy.
Dojechaliśmy do miejscowości Dignac. Na plażę chcieliśmy iść, ale tu tak takie skaliste trochę te plaże. Takie zejścia fajne. I otwarte morze.
No przecież tutaj nic nie ma, gdzie to
Jest zejście na plażę z piaszczystą kamienną. W cieniu się schowałeś? <laughs> W jaskini. A to jest takie podejście ostre. Ja. Ale podejście.
Ja nie widzisz.
To jest zdecydowanie za gorąco. W cieniu leżymy z 50 stopni, człowieku. Oj.
Odłóż ten patyki, żeby on sobie oka nie wykuł.
To skale.
Oj.
Proszę cię wyrzucić.
Dzisiaj jest niedziela. Od rana padał deszcz, tak do 11. Teraz wyszło lekko słońce, jest pochmurno, ale to idealna pogoda na plażowanie z dziećmi. I przyjechaliśmy na taką plażę. Największa podobno tu na półwyspie Peljesac się nazywa Duba Peljeska. Tu dwa miejsca są parkingowe praktycznie, jedno i drugie. Jest wielka ta plaża. Jest zejście takie strome po schodkach. Nie ma na plaży nikogo, tylko my. Już idę. Jakie tłumy tutaj. <laughs> Słońce wychodzi. Jak tam fajnie się chodzi?
Tak.
Rzucamy dzieci.
Dobra.
O! Całe morze. Wow. Zarzucimy kamieniami. A, mamę? <laughs> A ty tak będziesz ubrana? <laughs>
Tak.
Za zimno jest dzisiaj. Franuś rzuca.
Ja jestem maszyną.
Ja odpoczywam, dzisiaj się nie opalam.
Podawaj!
O, ktoś przyjechał. Znaczy patrzy się, co tu się dzieje. Czy nie ma tłumów. To jest tak woda czysta, idealnie zrobiona, jakby tu człowiek to zrobił. Nie ma żadnej skały, nic nie ma tutaj.
Tata! Tata, nagrywaj mój to!
Czym tu się chwalić?
Jestem maszyną! Hop, hop.
Wyszło słońce, nasz najmniejszy plażowicz założył okulary. <laughs> A ty co tam się bawisz?
Mama mi wzięłaś?
Super zinksy. Nadal nikogo nie ma.
A, dzięki.
Cała plaża dla nas.
Zobacz średniego.
Hejka!
Jaka pogoda się robi.
Zobacz średniego plażowicza.
Hej.
Co?
Średniego.
O, też ma okulary. <laughs>
Piesek, piesek!
Idziemy pod górkę. Jest Orebic. Idziemy do hipermarketu na jedzenie. <laughs> Bo dzisiaj niedziela, może być zamknięty. Dojechaliśmy jeszcze do centrum Orebicia. Zaparkowaliśmy, 10 kun kosztuje za godzinę parking. I płynie prom. Jadrolinia. I to jest plaża jakaś miejska. Palmy. A tam Korculę chyba widać w oddali, to będzie tam.
Tata, mogę dać siusiu?
Za chwilę. A tu góry. Góra Świętego Eliasza.
A gdzieś wszystko już wyjeżdża z promu.
No, wyjeżdżają z promu. Może popłyniemy jeszcze do tej Korculi, ale nie dzisiaj, nie?
Tak, może rano, co?
No.
A zobacz, ten Samochody i wjeżdża.
Ile tu jest tych jeżowców w wodzie? Całe mnóstwo.
Tata!
Wszędzie tu są.
Tata, wjeżdżają! Tata, wjeżdżają auta!
Wjeżdżają auta? Ale jak, od tej strony? A od dwóch stron ładuje, nie? No wjeżdżają.
Stój, bo się przewrócicie, wpadniesz w skały. Nie ruszaj się, jak nie stoimy nogami i się nie ruszamy. Bez ruchu. Trzeba się dowiedzieć, ile trwa ten.
Tak nie mogę ale.
I proszę trzymać się taty.
Idziemy zobaczyć ten prom, o który on odpływa i ile czasu się płynie, nie?
Proszę trzymać się cały czas taty.
Chodź, tata.
Przejdziemy koło tego statku. Takim podobnym płynęliśmy, nie?
Tak.
Potem na rejs, ale tamten się Wigani nazywał, a ten Papa. Ale bardzo podobny.
Jakiś sklep, zobacz. Mam jakiś sklep. Tata kampel tam stoi. Tata tam kampel stoi.
Mhm.
Wracamy do domu. Dzisiaj się najeździliśmy trochę, nie? Jedziemy. Jeszcze po drodze stanąłem, żeby nagrać tą całą panoramę piękną. Widać w dole Orebic będzie po prawej stronie. Wysepki, Korcula, wyspa. Piękny widok i zachód słońca zaraz będzie.
Najlepsza złoto. Uhu!
Dzisiaj przyjechaliśmy do miejscowości Ston, to jest na wejściu do półwyspu Peljesac. Jest tu podobno najdłuższy mur obronny w Europie, drugi na świecie po Chinach. No i jakaś starówka tu jest. Zobaczymy, co tu można obejrzeć.
D, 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 U, D.
Na początku jest problem z parkowaniem. Trzeba zapłacić. Żeby kartą zapłacić, trzeba znaleźć inny parkometr. 8 kun za godzinę. Idziemy, nie? A Franek, jak tam?
To tak Coca-Cola jakaś. Krokodyle!
Na mury prosto, muzeum prosto, restauracja prosto, park prosto. Wszystko prosto.
No, a wiesz, chyba tam są krokodyle pod. O restauracja.
Kościół, restauracja. O, jakieś takie
Duże restauracja. Znaczy, super Livingsy nawet.
gazety.
I Hot Wheelsy.
Co?
Tak, super Livingsy i Hot Wheelsy.
Tylko nie super zinksy, chodź.
Super Livingsy znaczy. Wiesz?
Hmm?
Po prostu sami super Livingsy. Powiesz one.
Najpierw wejdziemy do kościoła.
Wow. O, tutaj jest...
A kościół jest zamknięty.
Wow.
Tylko są ławeczki bez oparć.
I winny.
Wygląda troszkę jak...
Ściółeczek. No, paluszek.
Chyba tam był Krystian.
O, można świeczkę zapalić.
Chyba tam był Krystian.
Cicho. To jest jakiś ratusz chyba. Czy urząd gminy. Sklepy są, poczta.
Malika, malika, malika.
Trzy koty są.
A ja wkleja.
Ale ładne.
Wow.
Widzę toaletę, tu są to małe.
Toaletę znalazłaś? To idziemy.
Tak, to mały budynek, to Alicji.
Tutaj można kupić sól.
Mogę dotknąć?
No, tyle kosztuje.
Chyba tak fajna. Pik, pik.
Z muszelką.
Wielka, tutaj taka, ta tutaj taka.
Droga. I tak wygląda ją te solanki.
O, zobacz, chyba wiózł tak duży.
No, tu pchają.
Wiózł tak duży.
Solana Ston. Muzeum tu jest, wejście do muzeum.
Możemy do muzeum, bardzo ładnie.
No tam są solanki tylko, tu nie ma co oglądać. Widzisz, solanki są i wytrąca się sól.
Patrzcie sobie. Pokaż.
Byłam tam był.
Można ręce umyć.
Nie wiem, czy można im pójść po ulica przejścia, to jeszcze powiedz.
Czy to jest do picia? Nie wiem. Nic nie jest napisane.
A to się choć bo wpadnie. Nie do...
Zdejmujesz czapę?
Fajne, nie?
A mi się podoba bardziej to.
A sobie usiąść na herbatę.
Stoński kot. Na tle murów.
Uważaj.
Fajny kotek?
To ciężko.
Kotek. <laughs> Największa atrakcja. Kotek. <laughs> Tam wysoko schody, zobacz jaki to Franek. Idziemy tam tak wysoko?
Ja na pewno tam nie wejdę, bo ja...
Kawałek chociaż wejdziemy, nie?
Znów kotek. Tam był. Tata, tam był kotek. Dał?
Stop, tam jest napisane. Czy można wejść tylko kawałek?
Może kotek.
Jakieś ruiny?
Koteczek, koteczek. Koteczek, może koteczek. Jak będzie, prawda?
Kawałek wejdziemy.
Koteczek.
Tam chyba już dalej nie można. A to co rośnie za drzewko?
Nie widzisz go?
Kot.
Zobaczcie, kotek.
Miasto kotów.
Miał.
A to co? Pomarańcze leżą.
Kościół franciszkański. A tutaj rosną mandarynki chyba, czy pomarańcze?
Tato, patrz! Zobacz!
Chyba pomarańcze, bo takie duże. Nawet leżą, tylko zgniły. <laughs> Pomarańcze, nie?
Wygląda na mandarynkę.
Takie duże? Nie wiem.
Chodź, Franuś.
Tata, idziemy.
Pewnie też zamknięta, to jest główne wejście. Nie, zamknięte.
A mi pod nogą padały cukierki. Bo babcia znajduje piwo. Tata, kogut! A, pęknięta latarnia.
Uliczka.
Chodźmy.
Zamknięte wszystko.
Ślepa ulica.
Tu są takie fajne schody. Wejdę nimi.
Fosa jest. Widzisz?
No tu jest twierdza z fosą, ale nie wiem, czy tu można wejść.
O, tutaj jest fosa.
Fosa, no.
A fosa to jest prostokątna.
To brudna woda.
Tak, brudna. A jest głęboka?
Forteca ST Świętego Jeronima jakby. Co tu jest?
O!
To jest bilety, są 70 kun.
To ta fosa jest głęboka?
Tak.
Co?
Kupiłem jeszcze 2 kilo soli tej stońskiej. Nie zasłaniaj mi. Po 12 kun.
Się zamknie!
12 kun za kilogram. O, światło zobaczyłeś? I wracamy już, nie? Jeszcze może oliwę kupimy po drodze. Za 100 kun za litr. Wróciliśmy. A Franuś w łóżeczku siedzi. Podoba ci się?
Nową paczkę.
Podoba? No.
Tego.
Gdzie jest sól ze Stonu?
Tutaj.
Muszę pokazać. Tu ciemno jest w tej jaskini naszej. Morska sol i solany Ston. 1 kilo, 12 kun. I oliwę jeszcze kupiliśmy.
On tylko miał jeden litr. Jutro musimy jechać po więcej. No, rozbieramy się. Będziemy robić sałatkę z oliwą.
Gdzie są rachunki? Gdzie masz rachunki? Schowaj.
Trochę pada. Robię grilla. Patrzcie. Tutaj mam kiełbaski. Łódka w rozmarynie. I piękny widok.